Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam w kolejnym odcinku z DBD i dzisiaj gramy panem Michaelem Myersem. I zagramy sobie, uwaga, na <clears throat> szpitalu. Dlaczego? Ponieważ gramy dzisiaj builda pod wszystko widzącego Myersa, czyli mamy lusterko, które lokuje nas na drugim poziomie. Kiedy stalkujemy, widzimy z 16 metrów surwów. Będziemy mogli ich zaskakiwać dzięki dodatkowi, czyli Dead Rabbit oraz Monitor and Abuse, który zmniejsza nam terror radius o 8%. Do tego The Devior, żeby można było położyć kogoś na strzała, jeśli się nie znajdą totemu. Popik, żeby zbijać geny i Fire Up, żebyśmy byli szybci. I na co liczę w tej nagrywce? Że może uda się nam kogoś przestraszyć. Co prawda nie jest to lusterko to na pierwszym tierze, które nam by, prawda, kompletnie robiło jumpscare Myersa nas. Ale no zobaczymy. Zobaczymy, może się uda. Liczę na to, że się uda coś zrobić. Ogólnie chciałem tym Myersem dawno zagrać, ale jakoś nie mogłem za Chiny Ludowe wyfarmić tego lusterka. Dopiero teraz mi się udało. Mam z kolei te dwa Scratch Mirrory, czyli te właśnie, co na pierwszym tierze można tylko chodzić. No dobra. I jesteśmy. A w tym momencie mamy zerowy radius, no bo wiadomo, tier 1. Idziemy szukać surwów. To było świetne, ona nawet nie wiedziała, że tam byłem. Ona się bardzo wigluje. Ma tego perka na wiglowanie. Skopmy sobie tego genika. Do zera go. Podejdźmy, żeby Devior się zaliczył. Ona się już poddaje. Dzień dobry. Ona nie wie. Cudowne, cudowne.
Już mi się ta gra podoba. Ja normalnie stałem i stalkowałem, ona nic. Aha. Tam? No dobra, czyli już eliminujemy Nancy. Mi się to podoba. Ej, surwy się poddają. Oni już po prostu się poddali, nie? Momentalnie myślę, że jumpscare Myers. A ja tylko na tier dwójce chodzę przecież. Ale dobrze, dobrze, no. Pobawmy się. Chodź tu, Jake. Tam. Nie wiem, czy realizujesz, gościu, że jestem szybki teraz. Bo mam dwa staki Fire Upa, jeszcze mi dałeś Bloodlusta. To będzie szybka gierka. A chodźcie, stargam do piwnicy, co mi tam. Przyznam szczerze, że jestem troszeczkę zawiedziony tymi surwami. I się autentycznie poddali, nie? Cóż mam rzec. Jest jak jest. Powieśmy go sobie. Będzie po prostu krótki odcineczek pod nazwą Surwy się obsrały.
Ej, cześć i czołem. Powiem, skąd się wziąłem, jestem Wesoły Romek. O! Myślałem, że go sięgnę. Tutaj się mi go nie stalkuje chyba po prostu. No rzuć se tam paletkę. To ci to da. Ale czemu? Czemu ten perk mi nie pokazuje czasami surwów? To jest za dużo metrów. Teraz chase'ujmy go, no bo co? Co mi zostaje? Oprócz zabicia tego biednego surwa. Ulżyjmy jego cierpieniem jeszcze lifik? Proszę bardzo. No chodź, daj mi się. Gdzie jesteś, biedny surwiku? Do którejś szafki wlazła? Nie? Ciekawe. Się dobrze ukrywa. A bo ja swoje kroki cały czas słyszę, dobra. Czołga. Popatrzmy.
O, koleżanko. Ten hardzik. Ja nie wiem dokładnie, w czym ci to pomoże. To ci tak uśmierciło, tak jakby, koleżanko. No. Co mam powiedzieć? Surwy po prostu dały dupy od początku i się poddali. Po prostu musieli się poddać potędze Myersa, no. Kolego, nie uciekaj. Chodź na haczyk. Zakończmy wasze, prawda, cierpienia. Popatrzmy się w górę. Będę na killcamie. <laughs> Tak po prawdzie oni przegrali tą grę przez Nancy. Nancy się poddała, potem tamten chłop się po prostu jak złapałem tą Meg się poddał. Co mam powiedzieć? Dwóch się poddało. Śmieci. O, proszę bardzo. Decisive, Windows of Opportunity, Decisive i ten Dead Hard, Iron... A nie, to jest ta Meg. <laughs> Muszę być bardziej po prawej, żeby być widzianym na tym, na killcamie na haku. Aneks. O. O, cóż. O, widzowie, jak widzicie, tacy są właśnie surwowie. Tacy są właśnie surwowie. Poddają się po prostu, no instantly, jak coś im się nie spodoba, no. No to co mam powiedzieć? To będzie taki krótki odcineczek, bo to wyszło śmiesznie. Typiara, którą stalkowałem, no nie zauważyła mnie w ogóle. Ślepa. Surwy się po prostu poddały. No i co mam więcej powiedzieć? Jeżeli podobała wam się ta klątwiesta, to możecie zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować, jeżeli jesteście nowi. No i wbić na linki w opisie, czyli na Discorda, żeby mieć info o moich odcineczkach i żeby sobie pogadać z ludźmi innymi. No i też wbicie do pana Xizera, który też jest w opisie. Robi filmiki z DBD i z Phasmo, więc myślę, że wam się spodoba. A tymczasem ja dziękuję i do zobaczenia!